Chociażby teraz.
Sterling, Shaw, wrzutka Bellingham! 1 to rzut rożny. Luke Shaw, odchodząca piłka, Maguire, zgranie, Saka! 2-0, Bukayo! Harry Kane na pole karne, 3-0! Raheem Sterling! Dobre zagranie do Bukayo Saki, pole karne, Saka, Saka piłka przy lewej nodze, Saka czeka sobie, czeka i strzela 4-0! Przeczekał odpowiedni moment i zdobył swojego drugiego. Że może Calvin Phillips, że może inaczej ustawi tę drużynę. Bellingham w pierwszej połowie zagrał wszystkie dokładne podania. Uwaga, szansa! Jest gol na 4-1! Taremi! Poradził. Zagranie do Rashforda, kolejna szansa Anglików. Rashford, Rashford! 5-1! Marcus Rashford, no ile to minęło od jego... Dobra piłka, wychodzi Callum Wilson, nie wiemy, czy był spalony Wilson w polu karnym. Wilson sam na sam, Wilson na pustą do Jacka Grealisha. 6-1, o ile nie było spalonego. Grealish cieszy się ze swojego gola. Mehdi Taremi. Ruszył Taremi, bramka 6-2.